Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z odpowiedzi do Q&A. Jest to już piąta część, moi drodzy, także sami prawdopodobnie domyślacie się, że strasznie tych dużo pytań zadaliście, ale tak jak mówiłem wcześniej, w poprzednich częściach obiecałem, że odpowiem na wszystkie i taki też mam plan, także moi drodzy, już drugą godzinę nagrywam, ale zawziąłem się i myślę, że uda się skończyć te wszystkie pytania. Myślę gdzieś w jakichś 6, może 7 częściach, ale to zobaczymy. Lecimy dalej. Nagrasz Game Dev Tycoon. Nie nagram. Nagrasz GTA 5? Nagram. Nagrasz Gothica 3? Raczej nie nagram, ale zobaczymy. Może jakiś odcinek testujemy. Jaka jest twoja historia z YouTube'em? Moja historia z YouTube'em jest bardzo krótka. Około półtorej roku temu zacząłem interesować się montażem i obróbką filmów. Jako jedno z moich zainteresowań, po prostu ponad te zainteresowania, które gdzieś tam nie są związane z komputerem. I postanowiłem to zainteresowanie połączyć z moim gadulstwem i z moim zamiłowaniem do gier komputerowych. W ten sposób powstał mój kanał. No co tu więcej można powiedzieć. Czy będziesz pokazywać nam ciekawostki z gier w osobnej serii? To pytanie już wcześniej padło, żeby taką serię nagrać, to po pierwsze trzeba te ciekawostki znać i odkrywać, a ja niestety nie mam czasu grać w gry. Jedyne, na co mam czas, to nagrywać. A jak nagrywam jakąś grę, no to wtedy ewentualnie jakieś ciekawostki poodkrywam, ale żeby robić z tego oddzielną serię, to raczej nie bardzo. Czy nagrasz Gothic 1, Gothic 2, Noc Kruka? Nie nagram, bo nie posiadam tych gier. Czy pokażesz nam gry z serii Risen, całą trylogię? Nie pokażę, ponieważ nie mam tych gier. Jakie gry RPG najbardziej lubisz? Najbardziej lubię gry RPG, które są na nieograniczonym świecie, tak jak Skyrim. Mają możliwość wyboru, że tak powiem, mają możliwość kontaktu z NPC w postaci takiego właśnie dialogu z możliwością wyboru odpowiedzi, tak jak to jest w Wiedźminie bądź Skyrimie. No i lubię bardziej takie RPG obsadzone właśnie w realiach magii i miecza. I właściwie to tyle. Jaka jest twoja ulubiona gra? Moja ulubiona gra to jest zdecydowanie gra strategiczna Metal Fatigue z 2000 bodajże roku. Dosyć stara, ale naprawdę genialna. Czy chcesz współpracować z innymi youtuberami i ile zarabiasz średnio na jednym filmie?
Ja tutaj, jeżeli chodzi o współpracę z innymi youtuberami, to jestem naprawdę otwarty na wszelkie propozycje. Czy to są małe kanały, takie do 100 subskrypcji, czy to są kanały takie jak mój, czy większe, czy kanały po 100 tysięcy, to ja naprawdę, jeżeli ktoś ma ochotę ze mną nagrać, to ja nigdy nie odwróciłem się jeszcze do nikogo plecami, chyba że miałem ku temu naprawdę poważne powody, ale raczej, żeby samemu wychodzić z inicjatywą do innych i prosić ich o nagranie ze mną, to raczej nie bardzo, bo ja jestem raczej nastawiony na nagrywanie solo. A jeżeli chodzi o średnie zarobki na jednym filmie, to mówiłem o tym już w poprzednich częściach i do nich odsyłam. Lecimy dalej. Zrobisz serię ze Smite, na przykład wszystkie postacie po jednym odcinku na 3v3, bo jest drugi sezon i byłoby fajnie, pozdrawiam. Wszystkich postaci aktualnie w Smite jest chyba z 60, także prosisz mnie o nagranie kolejno 60 odcinków jeszcze. Raczej nie bardzo. Bardziej interesuje mnie taki tryb jak teraz, czyli po prostu wybieram jedną postać, nagrywam nią 3 odcinki, serię kończę assaultem i tak w kółko. Takie coś bardziej wolę, bo nie jest to monotonne i nie jest to nudne. A nagrywanie cały czas pod rząd 3v3 to ja bym po prostu po tygodniu już miał dość. Okej, lecimy dalej. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Lublinie. Ile masz lat? Mam 25 lat. Nagrasz odcinek z żoną? Jeżeli będzie miała taką ochotę, to oczywiście tak. Kiedy live? Kiedy tylko będę miał na to czas. Bartosz, pytanie. Jak wyglądały twoje początki na YouTubie? Moje początki na YouTubie wyglądały tak samo jak teraz, tylko miałem gorszy mikrofon, miałem gorszy program do nagrywania, miałem gorszy komputer i tak na dobrą sprawę to możecie wejść sobie na mój stary kanał, włączyć sobie jakiś jeden z moich pierwszych filmów i gwarantuję wam, że będziecie mieli z czego się pośmiać. Czy grałeś w gry z serii Grand Theft Auto? Co o nich myślisz? Oczywiście, że grałem w gry z serii Grand Theft Auto. Ja wychowałem się na takich grach jak GTA 2, później wyszło GTA 3, gdzie kamera była nie z nad mapy w 2D, tylko z zagracza w 3D, gdzie naprawdę to był super szał. Później wyszło San Andreas, gdzie mogliśmy rozwijać swoją postać, co też było mega szałowe. No a później sami już wiemy, jak się historia GTA toczyła, także jak najbardziej z tą serią jestem za pan brat i jak tylko pojawi się piąta część, to oczywiście będzie co robić. Gdzie pracujesz i jaką pracę wykonujesz? Czy jesteś z niej zadowolony? Ja pracuję W firmie produkcyjnej, która robi wyroby z tworzyw sztucznych jednorazowego użytku. I jaką pracę wykonujesz w tej firmie? Ja w tej firmie jestem planistą produkcji, jestem specjalistą do spraw planowania produkcji i ja zwyczajnie całą produkcję, tam jest wielowyrobowa jest ta produkcja i jest wielkoseryjna, czyli nasze serie produkcyjne sięgają czasami nawet i miliona sztuk, także jest tego dosyć sporo. I czy jestem zadowolony z tej pracy? Jestem bardzo zadowolony z tej pracy, bo jest to praca tak naprawdę związana z moimi zainteresowaniami ze studiów. Ja pisałem na temat planowania produkcji pracę inżynierską, także w jakiś tam sposób ona się pokrywa z moim wykształceniem i zainteresowaniami, także jest jak najbardziej ok. Czy za 2,5 tysiąca złotych złożę dobrego kompa do gier? Mowa o samym pudle. Gwarantuję Ci, że za te pieniążki złożysz dobrego kompa do gier, ponieważ ten komputer, na którym aktualnie nagrywam ten filmik, był złożony właśnie za 2,5 tysiąca złotych 2 lata temu i powiem Ci szczerze, że od tamtej pory nic w nim nie wymieniałem i daję radę nagrywać takie gry jak Dying Light i nie dość, że gram w tą grę, to jeszcze ją jednocześnie nagrywam, gdzie obciążenie komputera jest naprawdę poważne, ale tutaj, żeby złożyć taki komputer za mniej więcej 2,5 tysiąca, 3 tysiące złotych, to trzeba jednak trochę na tych częściach się znać. Trzeba porównywać ze sobą parametry, stosunek ceny do jakości i tak dalej, i tak dalej. Także no mi trochę zajęło złożenie takiego komputera i jest to wykonalne jak najbardziej. Oczywiście wiadomo, im więcej ma się pieniążków, tym lepiej, ale za 2,5 tysiąca gwarantuję Ci, że złożysz naprawdę machinę, która spokojnie myślę, że uciągnie Ci Wiedźmina trójkę i GTA piątkę na luzie, przynajmniej według mnie. Rozmawiałeś z żoną na temat filmiku z nią, co o tym sądzi? Rozmawiałem z żoną na temat filmiku z nią. Moja żona uważa, że jeżeli będzie miała ochotę, to wystąpi w jakimś materiale, a na razie takiej ochoty nie ma, także nikt nie będzie jej do tego zmuszał. W jaki sposób będziesz nagrywał GTA 5? Już o tym wcześniej wspominałem, ale mogę jeszcze raz powiedzieć. Planuję nagrywać po prostu takie miksy. Raz porobimy sobie fabułę, raz wskoczymy sobie do sieci na multiplayera, raz jakieś porobimy tam, nie wiem, misje poboczne, jakieś zakątki świata będziemy sobie odkrywać i jakieś takie kombinacje.
Czy na Twoim kanale pojawi się house tour? Raczej nie pojawi się nic takiego, ponieważ tak naprawdę jeżeli chodzi o moje mieszkanko, no ono jest dosyć niewielkie i ten house tour trwałby jakieś 30 sekund, bo ja, tak jak już wspominałem w poprzednich częściach, ja bym zwyczajnie stanął z kamerą na środku mieszkania, obrócił się o 360 stopni i tak naprawdę już by był koniec house touru. To na 40 metrach kwadratowych raczej niewiele jestem w stanie Wam pokazać. Masz ulubione sklepy internetowe stacjonarne? Raczej nie. Ja głównie kupuję, jeżeli chodzi o internet, to tylko i wyłącznie Allegro i nie interesuje mnie to, czy to jest jakiś tam sklep, czy osoba prywatna, czy co to jest. Ważne, żebym kupił konkretny produkt, który mnie interesuje. A jeżeli chodzi o takie sklepy stacjonarne, tak jak to nazwałeś, to tutaj również nie mam za bardzo nic takiego ulubionego. Po prostu jadę tam, gdzie mam najbliżej, tak, w danej chwili. Czyli jak gdzieś tam jadę do rodziców, to wracając zajeżdżam do jednego sklepu, a jak gdzieś tam na osiedlu mam bliżej piechotką, to idę sobie do osiedlowego i wspieram jakiś tam ryneczek osiedlowy. Czemu nie ma materiałów ze Smite? I pozdrawiam. Materiały ze Smite obiecuję, że już będą się pojawiać. Wcześniej miałem przerwę, teraz już przerwa się skończyła i możemy nagrywać sobie dalej. Okej, no to zaczynajmy. Co sądzisz o rzeczach paranormalnych? Czy przydarzyło ci się zobaczyć coś podobnego? Bałeś się, czy olałeś sprawę? Jeżeli chodzi o rzeczy paranormalne, to jestem miłośnikiem, zwolennikiem i naprawdę uwielbiam gry tego typu i filmy tego typu, ale niestety nie wierzę w takie rzeczy i według mnie ani żadne duchy, ani żadne takie jakieś nadprzyrodzone rzeczy zwyczajnie nie istnieją. A dlaczego tak uważam? Bo ja jestem zwyczajnie osobą, która nie uwierzy, dopóki nie zobaczy albo czegoś nie dotknie. Także no jakoś przez 25 lat swojego życia ani żadnego ducha nie widziałem, ani wampira, ani czupakabry, ani innego takiego stworzenia. A tym bardziej nie byłem w stanie w sposób namacalny doświadczyć, że coś takiego istnieje, także no zwyczajnie w to nie wierzę. Co myślisz o religii islamskiej i jej podobnych? Jak zachowałbyś się, gdybyś spotkał kogoś wyznającego taką wiarę? Tak się składa, że spotkałem kogoś, kto wyznaje taką wiarę. Wielokrotnie byłem za granicą, nie tylko w celach zarobkowych, ale także w celach turystycznych. I nieraz spotkałem osobę, która wyznawałaby inną wiarę niż ta wiara, którą znamy tutaj w Polsce. I ja jak najbardziej obcą religię i obcą kulturę szanuję, bo ja rozumiem to, że ludzie wychowują się w innych regionach świata i każdy z tych regionów ma jakieś tam swoje założenia, kulturę, gospodarkę, religię, walutę, język. To wszystko to jest przypisane geograficznie do danej części świata.
Także powiedzmy, że gdzieś tam jak ktoś się wychował w religii islamskiej, no to się wychował w religii islamskiej. No, takie ma wierzenia, w takie rzeczy gdzieś tam sobie w takie rzeczy sobie wierzy. No powiedzmy, no coś tu więcej mogę powiedzieć. To jest normalne. No, to jest od wieków gdzieś tam powiedzmy wiadome, że byli Egipcjanie, którzy mieli swój zestaw bogów, byli Majowie, którzy mieli swój zestaw bogów, byli Grecy, którzy mieli swoich bogów, byli tam gdzieś, nie wiem, w centralnej Europie gdzieś tam, nie wiem, chrześcijanie, gdzieś tam gdzie indziej była jeszcze inna religia. No to jest coś, co się przewija od lat i to jest, że tak powiem, otacza nas od lat. Także no nie wiem, dlaczego tutaj miałbym się zachowywać jakoś inaczej w stosunku do takich ludzi, bo oni się tak naprawdę niczym od nas nie różnią, tylko zwyczajnie wierzą w inne rzeczy. No, to jest ten sam szkielet z tymi samymi kośćmi, z tymi samymi mięśniami, z tymi samymi żyłami, tylko tak naprawdę jest to osoba w innym wieku, w innym, nie wiem, innej trochę koloru, innego koloru skóry, koloru włosów i tyle, no niczym się nie różnimy, kurde, wszyscy obdarci ze skóry wyglądamy tak samo, no nie róbmy sobie tutaj jaj. Kim jest dla ciebie fan? Fan to jest dla mnie osoba, która w jakiś sposób, że tak powiem, jakby to powiedzieć, powiedzmy, że jest artysta, który wykonuje jakąś konkretną dziedzinę, czy jest to malarz, czy jest to piosenkarz, czy jest to aktor, czy jest to osoba, która w jakiś tam sposób wpływa na otoczenie swoim talentem i taka osoba po prostu ma swoją rzeszę fanów. Ja takich właśnie fanów rozumiem jako osoby, które tego danego wykonawcę zwyczajnie lubią ponad wszystkimi innymi wykonawcami i są fanami tej konkretnej osoby. A kim dla mnie jest taki fan? Nie wiem, kim dla mnie jest taki fan, bo ja ani nie śpiewam, ani nie tańczę, ani nie występuję na scenie. Także ja nie mam fanów, ja mam widzów, ja mam osoby, które zwyczajnie oglądają mój kanał. Ja bym tego nie nazwał, ja bym was nie nazwał fanami, ja bym was nazwał widzami, ja bym was nazwał bardziej moimi kumplami, moimi przyjaciółmi niż jakimiś fanami. No kurczę, ten fan to tak mi się kojarzy z takimi celebrytami, jakimiś tam kurczę gwiazdami, a nie tam z jakimś kanałem na YouTubie, jakimś takim malutkim.
Jakie gry lubisz najbardziej oprócz horrorów? Najbardziej lubię gry strategiczne, RPG oraz gry logiczne. Co myślisz o sytuacji na Ukrainie? Czy będzie wojna? Jeżeli tak, to co byś zrobił? Pierwsza część pytania. Co myślisz o sytuacji na Ukrainie? Myślę, że sytuacja na Ukrainie jest naprawdę kiepska i bardzo im współczuję, że muszą przez ten okres przechodzić, ale tak na dobrą sprawę ta sytuacja, która jest teraz na Ukrainie, nie różni się niczym od tej sytuacji, w której była Polska 26-7 lat temu, kiedy był stan wojenny, PRL i tak naprawdę od momentu, od 89 roku, jak wkroczyła Solidarność, to tak naprawdę niczym sytuacja w Polsce nie różniła się od tej na Ukrainie, tylko że po prostu były to inne regiony i w innym czasie się to działo. Polska już to ominęło, Polska już się rozwinęła, Polska jest 30 lat do przodu, jeżeli chodzi o Ukrainę w tych kwestiach gospodarczych, no i tyle, no cóż mogę powiedzieć. Taka sytuacja u nich wyniknęła, współczuję im bardzo. Fajnie, że Polacy pomagają, fajnie, że gdzieś tam staramy się, nie wiem, cegiełkę swoją dołożyć, no ale cóż, no taka sytuacja jest na Ukrainie, a gdzieś tam w Afryce głodują dzieci, a gdzieś tam w Chinach jest przeludnienie, a gdzieś tam w Stanach jest tsunami, a gdzieś tam, nie wiem, no dzieją się rzeczy na świecie, no i tak jakby się chciał człowiek interesować i przejmować wszystkim, co go otacza, to tak naprawdę nie starczyłoby mu życia na własne życie, no kurczę. Czy będzie wojna? Właściwie to ja bym powiedział, że już jest wojna. Co prawda wojna może nie tak potężna jak pierwsza czy druga wojna światowa, ale wojna gdzieś tam na Ukrainie trwa. No, oni cały czas gdzieś tam do siebie strzelają, jedni bronią, jedni atakują, później inni atakują, jedni bronią. No gdzieś tam powiedzmy, gdzie jest wykorzystywana ta broń i jest zagrożone życie ludzkie, no to to jest wojna zwyczajnie, także ta wojna trwa. Jeżeli tak, to co byś zrobił? To podejrzewam, że chodzi w tym pytaniu o to, czy będzie wojna, w której będzie brała udział Polska. Jeżeli tak, to co bym zrobił? No jeżeli będzie wojna, w której będzie brała udział Polska, no to wszystko zależy od tego, jak ta wojna zostanie rozegrana, bo jeżeli my będziemy wojować tutaj gdzieś, kurczę, pod Lublinem, gdzie ja mieszkam, i tutaj będą mi jeździć czołgi i granaty latać, no to ja długo w tym miejscu nie zabawię. Ja po prostu biorę pod pachę żonę, pod drugą pachę biorę walizkę z rzeczami i spadamy gdzieś, gdzie jest po prostu bezpiecznie, tak? Bo dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo mojej rodziny, tak? A nie tam jakieś, no co prawda, jeżeli byłaby wojna, no to ja mam kategorię wojskową A, także no cóż, daliby mi karabin i poszedłbym gdzieś tam strzelać, tak? Do tych, tam nie wiem do kogo, no kogoś, do kogo by trzeba było postrzelać, no cóż mogę powiedzieć, no tak to by pewnie wyglądało.
A jeżeli nie byłoby takiej konieczności, no to ja po prostu zawijam rodzinkę i jadę tam, gdzie jest bezpiecznie. Jak tu sytuacja? Dobrze. Dobra. Wolałbyś być dzieckiem w dzisiejszych czasach, czy w tych, w których się urodziłeś? Powiem szczerze, że ja jednak chyba wolę czasy te, w których ja się urodziłem, bo w tych czasach, jakbym się urodził, które są teraz, to ja naprawdę ciężko jest mi teraz się odnaleźć w tych czasach, będąc osobą dorosłą, a nie wiem, jakbym się odnalazł w ogóle będąc dzieckiem. Tak naprawdę, jak ja byłem mały, to no, nie było komputerów, nie było telefonów komórkowych, nie było internetu, nie było telewizji kablowej. No, bardzo dużo rzeczy nie było. Ogólnie nie było tylu sklepów z ubraniami, nie było tylu sklepów z jedzeniem. No, teraz tak na dobrą sprawę dzieciom, które się wychowują w danych czasach, niczego nie brakuje i ja nie wyobrażam sobie, żebym miał to w jakiś tam sposób porównywać. Także no ja jednak chyba wolę te czasy, w których ja się wychowałem, bo te czasy wychowały mnie na taką osobę, jaką jestem teraz, a jakbym się <laughs> wychowywał w innych czasach, to może nie byłbym taki super, jak jestem teraz. Także no co mogę więcej powiedzieć? Okej, idziesz spać, pisałeś po 24, no dobrze, no to cieszę się, także pozdrawiam. Myślę, że jest jeszcze czas na to, żebyśmy jeszcze coś tutaj odpowiedzieli na kilka pytanek. Czy nagrasz ze mną? Ile to w ogóle zostało jeszcze? Kurczę, trochę jest. Myślę, że się wyrobimy jeszcze w dwie części. Czy nagrasz ze mną w Smite? Jeżeli chodzi o nagrywanie i propozycje nagrywania, to ja bym prosił, żebyście pisali do mnie na privie, bo ja, żeby z kimś nagrywać, to najpierw muszę sobie jego kanał obejrzeć, muszę pogadać z tą osobą, popisać i tak dalej. No to jest taki proces zdecydowanie bardziej skomplikowany. Pozdrowisz? Oczywiście, dlaczego nie? Nie widzę przeszkód, pozdrawiam cię. Jakie masz słuchawki? No takie o, właśnie słuchaweczki czarno-czerwone, firmy Creative, model Fatality. Mam te słuchawki od momentu, jak wyszły tylko na rynek. Także nie wiem, to było jakieś 6-7 lat temu. No one są dosyć wiekowe, <laughs> także od tamtej pory dają radę i jak najbardziej spełniają swoją funkcję. Jak zacząłeś nagrywać? Jak zacząłem nagrywać? No po prostu doszedłem do wniosku, że moje gadulstwo, moje zamiłowanie do gier i moja chęć tworzenia czegoś muszą zostać zaspokojone i zwyczajnie siadłem i zacząłem nagrywać materiały. No na początku lepsze, gorsze, ale jakieś tam były. Zacząłem to wrzucać na YouTube'a, wy zaczęliście to oglądać i oceniać, no i od tamtej pory jakoś sobie działamy, prawda?
Także tak to wygląda. Czy kiedykolwiek przeklinałeś? Właściwie mogę powiedzieć, że tak. Nie jest tutaj oczywiście powiedziane, że to, co prezentuję sobą na kanale, no to ja staram się, że tak powiem, zachowywać tą kulturę wypowiedzi, ale gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, jadę samochodem na mieście i gdzieś tam się zdenerwuję, no to nie jest tak, że ja nie przeklinam w ogóle, tak? Gdzieś tam mi się wypsnie czasami jakieś przekleństwo, bo te przekleństwa oczywiście są teraz na każdym kroku w naszym życiu, a teraz jeszcze wam współczuję, bo gdzieś tam jeszcze w szkołach, już w podstawówce zresztą pewnie gdzieś tam te dzieci już przeklinają. Także moi drodzy, no ja swoim założeniem na kanale działam takim, że ja po prostu chcę odchamiać jednak trochę to społeczeństwo. Nie chcę, żebyście w wulgarny sposób gdzieś tam się odzywali do siebie, czy to w komentarzach, czy to w szkole na korytarzu, czy gdzieś na chodniku, czy na przystanku. Język polski jest naprawdę bardzo fajny, bardzo rozbudowany. Mamy mnóstwo pięknych wyrazów. Ponadto Polacy no, dosyć sporo przeszli, żeby ten język przetrwał przez te wszystkie lata. Także no kurczę, postarajmy się trochę bardziej i że tak powiem, unikajmy tych przekleństw. Także no, czy kiedykolwiek przeklinałeś? No przeklinałem oczywiście, no przecież te wszystkie przekleństwa skądś tam się zna. No, też chodziłem kiedyś do szkoły, też gdzieś tam na tym korytarzu się stało z kolegami, gdzieś tam się rzucało jakimiś przekleństwami, no ale to powiedzmy, że według mnie człowiek powinien z tego wyrosnąć. No tam gdzieś w ogóle zacznijmy od tego, że człowiek nie powinien w takie coś wrosnąć, bo przeklinanie to nie jest fajna rzecz, to nie jest w ogóle cool i to nie jest takie, że tym trzeba się chwalić. Najlepiej w ogóle nie przeklinać, a jeżeli już gdzieś tam powiedzmy chcemy być fajni, bo społeczeństwo jest na tyle spaczone, że wydaje mu się, że przeklinanie jest fajne, no to dobra, no to przeklinajcie sobie, ale powiedzmy z umiarem i jak już skończycie tą szkołę, wejdziecie w dorosłe życie, no to skończmy z tym, no kurczę. Czy na co dzień jesteś taki łagodny jak na nagraniu? Nie wiem, czy na nagraniach jestem łagodny. Jeżeli tak uważasz, to fajnie, bo staram się, żeby ten mój kanał był prowadzony w taki sposób raczej przyjemny, relaksacyjny i bardziej ukulturowiony niż inne kanały, gdzie po prostu jest tylko jedno wielkie wykrzykiwanie, przeklinanie i wydurnianie się.
Ale moi drodzy, to jaki jestem na nagraniach, to jest 100% mnie i mogę wam obiecać, że jak gdzieś tam się kiedyś spotkamy na jakimś evencie typu PGA, czy jakiś, nie wiem, Falcon, czy jakiś inny taki zjazd, gdzie się spotykają ludzie, miłośnicy gier, no to moi drodzy, ja daję wam gwarancję, że ja zachowuję się tak samo poza nagrywaniem, jak na nagraniach. A powiem wam szczerze, że w 95% przypadków na YouTubie jest totalnie na odwrót, czyli osoba, która to, co pokazuje na YouTubie, to ona w 95% nie jest taka na żywo, a w moim przypadku właśnie tak jest, także tak to wygląda. Okej, moi drodzy, kolejna część za nami. Ja sobie od tego pytania z Soufiane Rahem zacznę kolejną część, już piątą. Jest to piąta część teraz? Teraz nagrywam piątą, także będzie to już szósta. Także moi drodzy, mam nadzieję, że ta szósta część będzie już ostatnia. Zobaczymy, czy się uda. No i właściwie wielkie dzięki do tej pory za uwagę. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że staram się odpowiedzieć na te wszystkie pytania i że to docenicie. No i widzimy się w kolejnej części, także trzymajcie się. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.